Jaki był największy protest w historii? Wcale nie Black Lives Matter, ani marsz przeciwko wojnie w Iraku. Największy protest w dziejach odbył się w dwa tysiące dwudziestym roku w Indiach i nie dokonali go studenci ani aktywiści, ale farmerzy. Małe gospodarstwa są jednym z głównych źródeł utrzymania dla większości Hindusów. Jest to godny zarobek dla wielu ludzi, którzy nie mają nawet podstawowego wykształcenia. Niestety pandemia, bezduszny kapitalizm oraz wykorzystywanie przez biurokrację doprowadziło wielu gospodarzy do ruiny. Kroplą, która przelała czarę goryczy, był projekt ustawy, który miał znieść dotychczasowe zasady ustalania cen, składu oraz sprzedaży towarów. Gdyby to przeszło, farmerzy byliby pozostawieni sami sobie w nierównej walce przeciwko wielkim korporacjom. Farmerzy mieli dość. Połączyli siły z innymi związkami zawodowymi i razem ogłosili strajk generalny, zwany Bharat Bandh, czyli zamknięcie Indii. dwudziestego piątego listopada setki protestujących dotarło do Delhi. Ale właściwie ile osób wzięło udział? Przeciwko wojnie w Iraku protestowało od dziesięciu do piętnastu miliona osób. W protestach Black Lives Matter wzięło udział dwadzieścia sześć, a w indyjskim proteście wyszło około dwieście pięćdziesiąt milionów, czyli mniej więcej tyle co cała ludność Polski, Ukrainy, Słowacji, Czech, Węgier i Rosji. I nic dziwnego, że wobec ćwierci miliarda protestujących farmerom w końcu się udało.
Prime Minister announcing on Guru Purab that all three farm laws are going to be repealed. This is the decision that's been taken by the government.
Śledź po więcej i napisz w komentarzu, jaki był największy protest, w którym ty brałeś lub brałaś udział.